No, to chyba musi być drogie. No. Ile? Za co? No faktycznie, taka obudowa, taka szafa, rozdzielnica w systemie Smart Home, w topologii gwiazdy nie jest tania. Natomiast wynika to z kilku faktów. Najwyższej jakości komponenty i osprzęt elektryczny, duża ilość tych komponentów i tego osprzętu, bardzo duża ilość roboczogodzin i nakładu pracy z tym związanych oraz najważniejsze to odpowiedzialność i spokój oraz bezpieczeństwo dla użytkownika i mieszkańców tego domu. A tak poza tym, to to są rozwiązania premium. Bądź smart i obserwuj po więcej. No, tak w ogóle to nie jest duży koszt. Przecież, kurczę, brukarze biorą więcej.